Jestem zuchem, nie maluchem, umiem maszerować. Przy piosence
Tralala, tralala.
Za chwilę moje urodziny w Mini Mini Plus.
Mam, mam taki pomysł, żeby w końcu się wyspać.
Mam taki pomysł, żeby dzieci same się animowały.
Mam taki pomysł, żeby wszystkiego było all.
Mam taki pomysł, żeby nie wychodzić z basenu.
Na Travelist kropka p l z łatwością znajdziesz swój pomysł na wakacje. Nasi eksperci wybierają dla Ciebie wyjątkowe hotele i negocjują w Twoim imieniu najlepsze oferty. Travelist kropka p l. Mamy Twój pomysł na wakacje. Sprawdź setki hoteli, do których dzieci jadą gratis na travelist kropka p l.
Poznaj najczęściej kupowane lodówki w Polsce.
Dla wygody.
Strefa napojów.
Dla wygody.
Z łatwym dostępem do filtrowanej wody.
Dla wygody.
Więcej lodu.
Dla wygody.
Mnóstwo przestrzeni.
Dla wygody.
Błoga cisza.
To wszystko dla waszej wygody. Lodówki Samsung. Najczęściej kupowane w Polsce.
Twoja misja. Czysta robota. Z nowym X-Force kontrolujesz czas pracy i moc jednym dotknięciem. Z podświetlaną elektroszczotką wytropisz nawet ukryty kurz. Dzięki technologii Flex odkurzysz absolutnie wszędzie. Nowy odkurzacz Tefal X-Force Flex. A teraz możesz jednocześnie odkurzać i myć podłogę z nową głowicą Tefal Aqua.
Ja już wszystko zaplanowałem z tą kuchnią. Szafki będą przeszklone. Przeszklone. A przy lodówce będzie kosz cargo. Kosz cargo i blat biały. Biały. Biały?
Biały.
Świetnie pan to wymyślił.
No wiem.
W Obi zaprojektujemy, dowieziemy i zorganizujemy montaż kuchni. Teraz odbierz sto złotych za każde tysiąc złotych wydane na produkty do realizacji Twojej kuchni. Sprawdź też nasz najnowszy katalog. Zrobisz to z Obi.
Czy znacie już gang pupili Hany? To cztery psiaki różnej rasy. Potraficie rozpoznać, o którym mowa? Jest płochliwa, ale skora do pomocy. To Rosie. A kto myśli o innych i kocha modne ciuchy? Oczywiście Chloe. Jest sprytny i uwielbia leniuchować. Jamnik Rocky. Ciekawska, zabawna, zawsze w centrum akcji. To może być tylko Chichi. Chichi Love. Od poniedziałku do piątku o siódmej trzydzieści pięć i osiemnastej piętnaście w Mini Mini Plus lub kiedy chcesz w serwisie Canal Plus Online.
Dzień pójdę pozostanie przez rok cały, aż nastanie całkiem nowy dzień urodzin twoich dzień.
Za chwilę ciekawski George w Mini Mini Plus.
Włącz nieograniczoną rozrywkę. Baw się z mobilnym projektorem The Freestyle. Obróć projektor. Wyświetlaj obraz tak, jak chcesz. Korzystaj z funkcji Smart T V. Usłysz dźwięk z każdej strony. Oglądaj tak, jak lubisz. The Freestyle.
Czujesz, że robi się nieprzyjemnie? Twój antyperspirant znowu cię zawiódł? I desperacko szukasz ratunku? Spokojnie. Kup w aptece bloker potu Medispirant. Jedyny taki w formie sprayu. Jest wyjątkowo skuteczny, natychmiast blokuje pocenie, a przy tym jest niezwykle łagodny dla skóry, szybko się wchłania i działa długo. Aż do siedmiu dni. Od razu poczujesz różnicę. Medispirant. Bez potu na dobre. A teraz nowość. Medispirant mineralny dla dzieci i młodzieży.
Teraz w IKEA za każde wydane pięćset złotych pięćdziesiąt wraca do Ciebie na kolejne zakupy. Możesz przyjść do IKEA, ale też robić zakupy na ikea kropka p l albo w aplikacji i odbierać je tak, jak Ci wygodnie. Zakupy po Twojemu? Zrób je w IKEA. IKEA. Witaj w lepszym domu.
Sportu czuć, rzucasz dysk, piłkę masz, w górę leci, w górę skacz!
Oryginalna dyskopiłka i nowość Windblade super daleki lot nawet do dwustu trzydziestu metrów. Dostępne w sieci sklepów Biedronka.
Mam taki pomysł, żeby w końcu się wyspać.
Mam taki pomysł, żeby dzieci same się animowały.
Mam taki pomysł, żeby wszystkiego było all.
Mam taki pomysł, żeby nie wychodzić z basenu.
Na Travelist kropka p l z łatwością znajdziesz swój pomysł na wakacje. Nasi eksperci wybierają dla Ciebie wyjątkowe hotele i negocjują w Twoim imieniu najlepsze oferty. Travelist kropka p l. Mamy Twój pomysł na wakacje. Sprawdź setki hoteli, do których dzieci jadą gratis na travelist kropka p l.
Ciekawski George.
Czy świat już znasz i wszystko wiesz? Przygody Zew jednak wzywa cię, więc ciekawy bądź lub ciekawski jak George. Hej! Niech każdy dzień, każdy dzień wciąż zachwyca cię, zachwyca cię. George. A każda rzecz, każda rzecz tak wspaniała jest. Wspaniała jest. O odkryciach już śnisz, śmiało otwieraj drzwi i przyjaciół miej, zabaw się. Wiem, że lubisz ruch, lubisz ruch, zwijasz się za dwóch, się za dwóch. Nie nudzisz się, gdy spełniają się sny. Pewnie chciałbyś być sprytny jak, ciekawski jak, ciekawski jak, ciekawski George.
Nioki. Krytyk.
George!
Wersja polska na zlecenie Mini Mini Studio Publishing. Dialogi Małgorzata Kochańska. Reżyseria Tomasz Grochoczyński. Dźwięk i montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Aneta Staniszewska. Udział wzięli Włodzimierz Press, Tomasz Steciuk, Jolanta Wołejko, Brygida Turowska, Cynthia Kaszyńska, Jerzy Słonka, Krzysztof Zakrzewski, Janusz Wituch, Leszek Zduń, Wojciech Kołakowski i inni.
Za chwilę ciekawski George w Mini Mini Plus.
Prosto z filmu Buzz Astral od Disney Pixar. Pojazd Baza z funkcją X L piętnaście. Buzz i jego załoga chcą uciec z wrogiej planety Zurga. Na koniec świata i jeszcze dalej. Buzz Astral, pojazd z funkcją X L piętnaście z figurką Baza.
Czujesz, że robi się nieprzyjemnie? Twój antyperspirant znowu cię zawiódł? I desperacko szukasz ratunku? Spokojnie.
Kup w aptece bloker potu Medispirant. Jedyny taki w formie sprayu. Jest wyjątkowo skuteczny, natychmiast blokuje pocenie, a przy tym jest niezwykle łagodny dla skóry, szybko się wchłania i działa długo. Aż do siedmiu dni. Od razu poczujesz różnicę. Medispirant. Bez potu na dobre. A teraz nowość. Medispirant mineralny dla dzieci i młodzieży.
Znam twoje dłonie i ich wszystkie tajemnice. Nie jestem zwykłym tłem. W końcu razem tworzymy wszystkie piękne historie. Wybierz kolor i znajdź nowe tło dla wszystkiego, co kochasz. Farby Beckers.
Masz dość zbierania punktów i czekania na nagrodę? Nowy program Circle K Extra to jeszcze więcej korzyści i rabatów. Odbieraj natychmiastowe zniżki na paliwo do piętnastu groszy na litrze i pięćdziesięcioprocentowe rabaty na hot doga, kawę lub myjnię. Circle K Extra. Tu dostajesz najwięcej.
Nie mam czasu na kompletny makijaż, a jednak moja skóra wygląda świetnie. W mgnieniu oka naturalny odcień skóry, dwadzieścia cztery godziny nawilżenia. Formuła z kwasem hialuronowym. Młodszy wygląd i wyrównany koloryt. Celular krem podkład w poduszce od Nivea.
Miłej zabawy!
Tak jest!
Z tą rodzinką
Raz, dwa, raz, dwa!
każdy dzień jest świętem, a każde miejsce staje się oazą radości i zabawy. Miasteczko Sylvanian Families w leśnej odsłonie. Codziennie o siódmej w Mini Mini Plus lub kiedy chcesz w serwisie Canal Plus Online.
Ciekawski George.
Czy świat już znasz i
I inni.
Shadow High, Shadow High to nowy hit. W każdej szkole są rywale. Rainbow High szans nie ma wcale. Oto gwiazdy Shadow High. Heather Grayson mistrzem make-upu jest, Ash Silverstone od audio video P. Natasha Zima perfumy robić chce. Nicole Steele o sztuce wszystko wie. Chanel Onyx, mody projektantka. I Luna Madison, filmu fanka. Lalki Shadow High. Shadow High od Rainbow High.
Nowa Neolina Ombre. Granie w zaplątanie.
Wow, patrz! Możesz neolinować wszędzie. Sam lub z przyjaciółmi.
W domu lub w pracy. <laughs> Mam na myśli w szkole oczywiście.
Neolina!
Nowa Neolina w kolorach ombre. W środku opakowania znajdziesz przykłady zakręconych sztuczek.
Wow! Neolina, spadochron, gwiazda, drabina.
Codziennie nowe wyzwanie.
Zabawki z E P. Wielka frajda.
Okej, vamos. Buona chipolata. Pa, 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 pam, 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 La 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 la.
Minionki. Wejście grup.
No, no, ha, ha.
W kinach.
Uwaga, pora na przedstawienie!
Czerwcowe show pełne magii czas zacząć!
A teraz do podwodnego królestwa!
Podwodne królestwo Enchantimals zabierze nas do krainy syren i ich wodnych przyjaciół. Z nowymi leśnymi bohaterami Sylvanian Families spędzimy czas w rodzinnej atmosferze. A kolorowy świat dziecięcych zabaw i odkryć poznamy dzięki nowym przygodom Kajtusia.
Nie mogę się doczekać!
Hity czerwca w Mini Mini Plus lub kiedy chcesz w serwisie Canal Plus Online. Sponsorem programu jest Epoch, producent zabawek Sylvanian Families.
Sylvanian Families.
Krem czoklet! Cześć, jak się macie?
Sylvanian Families! Mini odcinki!
W male... Maluchy zebrały się w słodkim malinowym domku. Opowiedzą nam o pokojach ze swoich marzeń. W następnym odcinku Sylvanian Families urządzanie wymarzonego pokoju. Do zobaczenia!
Sponsorem programu był Epoch, producent zabawek Sylvanian Families. Za chwilę trojaczki w Mini Mini Plus.
Mój ekspert liftingu. Nowy krem anti-age Nivea Cellular Expert Lift z czystym bakuchiolem, który pobudza produkcję kolagenu już w cztery godziny. Rezultat? Efekt liftingu i widoczna poprawa konturu twarzy już po tygodniu. Nowość Nivea Cellular Expert Lift. Odkryj na nowo swoją skórę. Odkryj profesjonalne serum Nivea Cellular. Skoncentrowane działanie anti-age. dziewięcioprocentowy kompleks pielęgnujący z kwasem hialuronowym lub efektem fytoretinolu.
Shadow High, Shadow High to nowy hit. W każdej szkole są rywale. Rainbow High szans nie ma wcale. Oto gwiazdy Shadow High. Heather Grayson mistrzem make-upu jest, Ash Silverstone od audio wideo P. Natasha Zima perfumy robić chce. Nicole Steele o sztuce wszystko wie.
Chanel Onyx, mody projektantka. I Luna Madison, filmu fanka. Lalki Shadow High. Shadow High od Rainbow High.
Czujesz, że masz problem? Twój antyperspirant się nie sprawdza. I radzisz sobie jak możesz. Nie kombinuj. Kup w aptece bloker potu Medispirant Roll-On. Jest bezwzględnie skuteczny, blokuje pocenie od razu, nie dopuszczając do powstania przykrego zapachu. Medispirant nie podrażnia skóry, a do tego nie pozostawia śladów na ubraniach. Działa tak długo, aż do siedmiu dni. Medispirant. Bez potu na dobre. Wypróbuj również Medispirant żel pod prysznic.
Poznaj najczęściej kupowane lodówki w Polsce.
Dla wygody.
Strefa napojów.
Dla wygody.
Z łatwym dostępem do filtrowanej wody.
Dla wygody.
Więcej lodu.
Dla wygody.
Mnóstwo przestrzeni.
Dla wygody.
Błoga cisza.
To wszystko dla waszej wygody.
To wszystko dla waszej wygody.
Lodówki Samsung. Najczęściej kupowane w Polsce.
Minionki, naprzód! Jutro jest najważniejszy dzień w moim życiu!
Bla, bla, bla.
Tylko w kinach. Czeka cię przygoda, akcja, humor i kung fu. Minionki. Wejście Gru.
Witajcie! Zaczynamy!
Oto Chichi i jej wierni przyjaciele. Tej kudłatej paczki nie ominie żadna przygoda. Akcja, humor i kochane psikusy. Chichi Love. Jutro o siódmej trzydzieści pięć i osiemnastej piętnaście w Mini Mini Plus lub kiedy chcesz w serwisie Canal Plus Online. Hej dzieciaki, lubicie wycieczki? Poznajcie nowy serial Let's Go Cozy Coupe. Autko Cozy i jego przyjaciele wiedzą, jak ze sobą współpracować. Wyobraźnia i pozytywne nastawienie wystarczą do rozwiązania każdej zagadki. Czy nastawiliście już nawigację na dobrą zabawę? Let's Go Cozy Coupe! Codziennie o trzynastej pięćdziesiąt w Mini Mini Plus lub kiedy chcesz w serwisie Canal Plus Online.
To mała gwiazdka Twinkle, a to jej weseli przyjaciele. Czy chcielibyście poznać ich bliżej? Mała gwiazdka zaprasza wszystkich do wspólnej zabawy. Dołączycie do czarującego świata Twinkle? Playtime with Twinkle od poniedziałku do piątku o dwudziestej pięćdziesiąt pięć w Mini Mini Plus lub kiedy chcesz w serwisie Canal Plus Online. Program dostępny w wersji z napisami dla niesłyszących.
Raz, dwa, trzy to my! Raz, dwa, trzy to my! Razem się trzymamy, zawsze radę damy. Trójka to szczęśliwa liczba, każdy nam to przyzna. Raz, dwa, trzy. Trojaczki zawojują świat, bo mama wciąż cierpliwość ma. Potrójnie więc kochamy ją. Trojaczki takie są.
Słuchajcie psa, to właśnie ja!
Trojaczki. Polska na zlecenie Platformy N C Plus Studio Publishing.
O, moja gazeta! Nie wiesz, mamo, że trzeba pilnować rzeczy?
Program dostępny w wersji z napisami dla niesłyszących.
Raz, dwa, trzy to my! Raz, dwa, trzy to my! Razem się trzymamy, zawsze radę damy. Trójka.
Wersja polska na zlecenie Canal Plus Studio Publishing. Dialogi Jakub Kisiel, reżyseria Beata Łuczak, dźwięk i montaż Jacek Kacperek, kierownictwo produkcji Urszula Jankowska. Udział wzięli Ada Kosiorek, Bruno Owsikowski, Monika Wierzbicka, Katarzyna Traczyńska, Julia Kołakowska-Bytner, Brygida Turowska, Klaudiusz Kaufmann, Przemysław Wyszyński.
Kot Milo i jego nowe pomysły. Czasami szalone, często wesołe, zawsze odlotowe. Milo wraz z przyjaciółmi poznają świat i wcielając się w różne role, zdobywają coraz to ciekawsze doświadczenia. Milo od poniedziałku do piątku o jedenastej piętnaście i siedemnastej dziesięć w Mini Mini Plus lub kiedy chcesz w serwisie Canal Plus Online.
Uwaga! Pora na przedstawienie!
Czerwcowe show pełne magii czas zacząć!
A teraz do podwodnego królestwa!
Podwodne Królestwo Enchantimals zabierze nas do krainy syren i ich wodnych przyjaciół. Z nowymi leśnymi bohaterami Sylvanian Families spędzimy czas w rodzinnej atmosferze. A kolorowy świat dziecięcych zabaw i odkryć poznamy dzięki nowym przygodom Kajtusia.
Nie mogę się doczekać!
Hity czerwca w Mini Mini Plus lub kiedy chcesz w serwisie Canal Plus Online. Za chwilę Chichi Love w Mini Mini Plus.
Lubię używać Vinted razem z rodziną. Dzieciaki zbierają zabawki i ubrania, których już nie potrzebują, a potem wspólnie wystawiamy je przez aplikację. Pobierz Vinted.
Dlaczego wybieram farby Magnat Ceramic? Bo łączą inspirujące kolory i imponującą trwałość. Nie rezygnuj z niczego. Wybierz farby Magnat Ceramic. Magnat. Bogactwo inspiracji.
Shadow High, Shadow High to nowy hit. W każdej szkole są rywale. Rainbow High szans nie ma wcale. Oto gwiazdy Shadow High. Heather Grayson, mistrzem make-upu jest Ash Silverstone. Od audio wideo z B. Natasha Zima, perfumy robić chce. Nicole Steele, o sztuce wszystko wie. Chanel Onyx, mody projektantka. I Luna Madison, filmu fanka. Lalki Shadow High. Shadow High od Rainbow High.
Czaderskie naszywki i nalepki na ubrania? Kreatywna tablica ogłoszeń? Wyraź siebie z Lego Dots.
Bawimy się? Frublujemy? Frublujemy, frublujemy, my tu bańki dziś złapiemy. Frublujemy, frublujemy i radośnie się śmiejemy.
Frublu od T M Toys.
Frublujemy? Mermaids, mermaids, to nasz czas. Lalki, syrenki, tak. Kishiko, internetu mistrz. Riviera, rockowy styl. To nasz czas. Mermaids, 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 mermaids. Z ogonami zmieniającymi kolor.
Okej, vamos. Buona chipolata. Pa, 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 pam, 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 la, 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 la.
Minionki. Wejście Gru.
No, no, ha, ha.
W kinach.
Nasze ciało mierzy się z wieloma wyzwaniami. Każdego dnia, o każdej godzinie. Czas to wynagrodzić. Sięgnij po odżywcze mleczko do ciała Nivea. czterdziestoośmiogodzinne nawilżenie, które poczujesz i zobaczysz. Odżywcze mleczko do ciała Nivea. Nagroda dla Twojej skóry.
Hej, Kato! Cudowny mamy dzień!
Tak, wyjątkowo przyjemny.
Na słonecznej farmie zawsze pełno jest ciekawych zajęć. Summer i Todd pokażą nam, jak połączyć atmosferę pracy z rodzinną zabawą. Zapraszamy na przygody waszych ulubionych farmerów. Summer i Todd od poniedziałku do piątku o dziewiątej dziesięć i siedemnastej pięćdziesiąt pięć w Mini Mini Plus lub kiedy chcesz w serwisie Canal Plus Online.
Coś w powietrzu wisi, poczuj to razem z nami, bo zaraz magia porwie nas przygód i tajemnic to czas. Przemierzą nieziemskie szlaki wzdłuż i wszerz. Ogony chętnie pomachają też. Gigi Love.